Cześć, tu Mariet i dzisiaj nic ze mną nie uszyjecie. Nie znaczy to, że będziemy siedzieli bezczynnie przez dwadzieścia minut i słuchali mnie, ale dziś obejdzie się bez maszyny. Jedyne, czego potrzebujemy, to kawałek elastycznej, bardzo elastycznej dzianiny. Ja będę akurat e, tworzyła projekt z dzianiny ity i nożyczki. I to będzie wszystko. Za moment pokażę, jak stworzyć szablon na coś z niczego. I najbliższe odcinki taką też będą miały formułę. Na pewno spotkaliście się ostatnio w sieci z takimi krótkimi filmikami na zasadzie five minutes craft. Trochę sobie poobalamy te filmiki, trochę może się uda. <laughs> Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Natomiast dzisiaj przygotowałam projekt dla tych, którzy tak jak ja nie zdążyli do lata z beach body. Zostało im beach face <laughs> i dzisiaj przygotujemy coś specjalnego. Będzie to pareo. Pareo, które może być pareem na plażę, ale wieczorem może się zmienić w naprawdę ekstra sukienkę, nawet do restauracji, powiedziałabym. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Pokażę Wam, jak stworzyć taki szablon. Ten papierek to nasz materiał. Szerokość dwieście, długość osiemdziesiąt i piętnaście centymetrów od brzegu będziemy robili takie trzy nacięcia. Na czerwono zaznaczam to, co tniemy. Na niebiesko zaznaczone jest jedynie wymiary naszego materiału. To jest materiał rozłożony, składamy go sobie na pół, prawa do prawej strony i będziemy ciąć. Odmierzcie sobie dokładnie linijką. Te brzegi muszą być takie długie, dlatego że potrzebujemy dla różnych technik wiązań długie paski. Środek to jest czterdzieści centymetrów u mnie, ale spokojnie możecie go pogłębić. Dopasujcie sobie to do własnej figury i do tego, jak komfortowo będzie Wam po prostu nosić takie pareo. Tu mamy otwór na głowę, tutaj powstaną nasze paski. I tak wygląda całość, gdyby była materiałem. Tu mamy pierwsze wiązanie, przekładamy za plecami obie ręce przez otwór, który jest również na głowę czasem w innych wersjach. I będziemy tak skręcać sobie te dwa paski razem, czyli krzyżujemy je ze sobą. Jak je znajdziemy? <laughs> Krzyżujemy je ze sobą. Przekręcamy jeszcze na raz i obwiązujemy się w pasie. Z tyłu to może być supeł albo kokarda, jak Wam wygodnie. I tak wygląda pierwsza wersja naszego parea. Może być sukienką, jak najbardziej wygląda fajnie i elegancko.
Wersja sukienki na jedno ramię wygląda właśnie tak. Przekładamy jedno ramię, głowę i znowu przekręcamy sobie ten sznureczek i zaciągamy, żeby się lepiej trzymało i nie rozchodziło po boku. Z boku wiążemy tak, jak wystarczy nam paska albo tak, jak nam się podoba. I tak się prezentuje na jednym ramieniu. Też fajnie. Z boku mamy fajne rozcięcie, także jest też przewiew, jest chłodno. I trzecia wersja, którą widzicie, nie przekładamy nic przez głowę, natomiast obwiązujemy się po prostu na linii biustu i pach. Znowu sobie przekręcamy na dwa razy nasze paski i po prostu po skosie naprzemiennie przekładamy je pod biustem i wiążemy na plecach. I tak wygląda też strasznie ładnie. <laughs> Taka plażowa elegancja, tak wygląda wersja trzecia. I kolejne, kolejna nasza e, opcja to jest wiązanie na szyi. Znowu przekładamy całość za plecami i znowu możemy skręcić albo najlepiej przewiązać, żeby to się lepiej, mocniej trzymało. I wiążemy sobie taki pasek na szyję. To też wygląda e, naprawdę efektownie. Dzięki temu, że materiał jest bardzo szeroki, bo dwieście centymetrów wzięliśmy tym razem, z przodu jest tak dużo materiału, że nie musimy się obawiać tego, że on się rozejdzie. To jest bardzo praktyczne. I y, ostatnia opcja to jest po prostu spódnica, czyli takie jakby klasyczne pareo. Z boku oczywiście wiążemy na raz, za chwilę z drugiego boku po przełożeniu tych paseczków wiążemy drugi raz i jest fajnie.
To było łatwe. Możliwości na taką sukienkę, na różne wiązania mamy chyba z pięć, więc zachęcam Was serdecznie do wymyślania własnych supłów w naszym pareo. Łatwiej chyba nie odmieniając pareo. <laughs> Ja uszyłam swoją z, dziany, z dzianiny ity. Tuba, którą mam na sobie, taka ciekawostka. Uszyłam dosłownie moment przed nagraniem dla Was filmu, żeby zaprezentować na sobie pareo. Dzianiny również kupiłam i prążek, i dzianinę ity kupiłam w jednym sklepie. Oczywiście podrzucę Wam link w opisie filmu na sam koniec. Serdecznie zapraszam, jeśli Wam podobał się mój tutorial, do zasubskrybowania kanału. Do zobaczenia.